Program City Break to nowy cykl programów Telewizji Kutno, przybliżający ciekawe turystycznie i historycznie miejsca naszego regionu. Takie, które każdy z nas może odwiedzić w ramach jednodniowego wypadu za miasto. W tym odcinku wybieramy się do miejscowości Perna w gminie Nowe Ostrowy, gdzie znajduje się rezerwat przyrody i zbiorniki retencyjne Nadleśnictwa Kutno. Las, który dziś odwiedzimy, oddalony jest około 15 km od naszego miasta. To doskonałe miejsce na spacery, a także rodzinne rowerowe wypady. Wybierając się tam samochodem, możemy zaparkować w wyznaczonym miejscu po to, by za chwilę w pięknych okolicznościach przyrody korzystać z niezwykłej atmosfery tego miejsca. Naszym przewodnikiem po Pernie będzie pan Zbigniew Wala, nadleśniczy Nadleśnictwa Kutno.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Zbigniew Wala, jestem nadleśniczym Nadleśnictwa Kutno. Wybrałem ten zawód leśnika ze względu na zamiłowanie dla przyrody. Moją pasją jest między innymi właśnie hodowla roślin, hodowla również zwierząt. Obecnie w tej chwili znajdujemy się na terenie Nadleśnictwa Kutno, w leśnictwie Perna, przy jednym z dwóch zbiorników retencyjnych, które wykonaliśmy tutaj w 2018 roku. Celem wykonania tych zbiorników retencyjnych było gromadzenie zapasów wody z opadów atmosferycznych, szczególnie od okresu zimowego. Woda, jak wszyscy wiemy, jest nośnikiem życia. No i w tym momencie, jeśli ta woda się tutaj u nas znajduje, potrafimy ją zgromadzić, przyciąga wiele gatunków zwierząt, roślin. Obecnie, jak widzimy w tym zbiorniku, ze względu na to, że zima była bezśnieżna, ten zapas wody był dosyć mało zgromadzony. Widać po linii brzegowej, że brakuje przynajmniej 2 metrów wody, a to w przeliczeniu na litry myślę, że są setki milionów litrów wody, które w tej chwili dla nas tutaj brakują. Pośrodku tych stawów jest rezerwat przyrody Perna. Jest to taka namiastka, powiedzmy sobie, naszej Białowieży, którym miejscem chronionym przede wszystkim i celem utworzenia tego rezerwatu było ochrona grądu środkowoeuropejskiego, czyli mamy tam do czynienia ze starymi dębami, z drugim piętrze rosną graby, dużo jest drzew powalonych, potężnych drzew dębowych, które stopniowo ulegają rozkładowi i są miejscem siedliska wielu gatunków owadów, które zajmują się rozkładem tego drewna.
Miejsce, w którym się znajdujemy, jest często odwiedzane właśnie przez mieszkańców naszego powiatu, naszych gmin okolicznych, ze względu na to, że można tu miło spędzić czas, odpocząć, także zapraszamy tutaj do tego miejsca. No oczywiście pamiętajmy o tym, że po lesie nie wolno, bo tutaj dojazd jest tylko drogami leśnymi, po lesie nie wolno się poruszać pojazdami silnikowymi, ale zapraszamy na wycieczki piesze czy też rowerowe. Tutaj jest idealny dojazd od strony Grochowa. Odległość w linii prostej od Kutna gdzieś w granicach do 15 km. Obecnie znajdujemy się przy drugim zbiorniku retencyjnym, mniejszym. W sąsiedztwie tego zbiornika znajduje się nasza izba edukacyjna, są tablice informacyjne na temat zjawisk, jakie możemy zaobserwować w lesie. Ja może tutaj tylko w tym miejscu należałoby wspomnieć również, że zbiorniki te retencyjne powstały na bazie XIX-wiecznych stawów rybnych, które tutaj miały miejsce. W tym miejscu tutaj była również osada gajowego, w której mieszkał gajowy, opiekował się tutaj lasem, jak i również tą opiekę sprawował nad z tymi stawami rybnymi. Potwierdzeniem, powiedzmy, istnienia tutaj osad ludzkich, jak i na przykład w wielu takich miejscach, że tutaj kiedyś ludzie mieszkali, no to mamy przykład drzew owocowych, które się tutaj znajdują, jak i również pozostałości studni kopalnej. W tej chwili tutaj w miejscu osady znajdują się, postawiona jest też pasieka pszczelarza, gdzie tutaj też pszczoły, powiedzmy, z naszych tutaj lasów zbierają, powiedzmy sobie, nektar. Znajdujemy się w rezerwacie Perna. W rezerwacie tym możemy obserwować naturalne procesy zachodzące w przebiegu lasu. Jest to taki fragment pozostawionego starego lasu dębowego, gdzie obserwujemy właśnie ogromne, duże drzewa powalone z grzybami saproficznymi i miejsce bytowania różnych owadów, które również rozkładają drewno do swoich procesów życiowych, potrzebują właśnie takiego siedliska.
Zachęcam do oglądania rezerwatu z drogi, z zewnątrz. Rezerwat zgodnie z regulaminem nie jest udostępniany do ruchu turystycznego, także można dużo rzeczy zobaczyć. Wystarczy przejść drogami wzdłuż rezerwatu i zaobserwować fragment ten, jaki tutaj w tej chwili pokazujemy. Rezerwat praktycznie odzwierciedla fragment lasu naturalnego, który możemy zaobserwować w tak słynnym miejscu, jakim jest Białowieża. Tutaj również las grądowy na małej powierzchni, ale jednak odzwierciedla praktycznie zachodzące procesy naturalne na takim siedlisku lasowym, jakie tutaj się znajdujemy. No, gorąca oczywiście prośba, jak zawsze, żebyśmy zawsze to miejsce po sobie zostawili też czyste, tak jak żeśmy je zastali.